Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. E, czyli przykładowo wiecie, wpłacacie sobie sto złotych, otrzymacie sto dziesięć, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, to przychodzą do was bardzo szybko. Oprócz tego macie konkursik na sześćset złotych, wystarczy minimum piętnaście złotych dodawać z moim kodzikiem i możecie sobie zgarnąć takiego Huntsmana za sześć stówek, więc zachęcam serdecznie. Już dwadzieścia osób wbiło, wy też możecie, oczywiście linki w opisie. Na stronie mamy darmową skrzyneczkę, no i sobie otwórzmy za setny poziom i dostajemy sobie A W P Redline za cztery stówki, bardzo przyjemnie. Na stronie macie jeszcze cashback w postaci jednego procenta za to, co gracie. No i tu się wam ciągle zbiera sianko i możecie sobie w każdym momencie odebrać. Macie jeszcze nagrody za poziom, za każdy poziom otrzymujecie kaskę, ja już tu po cztery koła nawet dostaję za te powyżej setnego levela, więc to jest naprawdę mocne. Oprócz tego na stronie macie skin changera, jak nie chcecie wypłacać skinów, które trafiliście, tylko sobie je wymienić, to mam takiego White Lotusa, a chcę taką kostkę, taką kostkę i takiego White Lotusa. I jeszcze otrzymuję cashback w postaci tutaj sianka na konto, więc naprawdę przyjemnie, a te skiny przychodzą do mnie dosłownie w minutę. Przejdźmy sobie do eventu i zaraz lecimy sobie oczywiście z openingiem. Mamy ranking na stronie, kto będzie miał więcej diamencików, ten sobie zgarnia skinki. Za pierwsze miejsce jest M dziewięć z dziewięć i pół koła. E, tutaj mamy dynię, klasycznie trzy dynie po dwieście koła sobie otworzymy siedemdziesiąt siedem złotych, no nie najlepiej. E, jak jest powyżej dziewięciu dych, to jest super, osiem dych, no też nie najlepiej. I trzecia, o, osiemdziesiąt dwa, no dziś te dynie tak, tak oddały, ale to jest zawsze za free taki dodatek. Mamy nowy sklep z tego co widzę. I tak, co tu jest teraz najlepsze? Co będziemy sobie brali? Z tego co widzę, najdroższa będzie ta koska, a skrzynka tu jest za osiemset pięćdziesiąt. Mm. No i nic tu nie widzę droższego. No dobra, no to w takim razie sobie odbierzemy klasycznie po skinku i po skrzynce. Jak ktoś nie wie co to jest, to jest tutaj możecie sobie te diamenciki, które dostajecie za darmo za otwieranie skrzynek, wymienić na balans skrzynki czy skiny po prostu, które możecie sobie wypłacić. Dobra, kupmy sobie tą skrzynkę, otwórzmy za free. I obok był Fire Serpentic, no ale dobra, tak jest przyjemnie. Sprzedajmy sobie tą kostkę i idziemy robić opening, idziemy robić opening i ja bym sobie zaczął od skrzynki, od skrzynki Nitro. Może dzisiaj tą skrzynkę Nitro pogrindujemy sobie. Pięć skrzynek, pyk. Gold Arabeska, pięć skrzynek, pyk. No i to się, to się nazywa profit. A teraz na trybie Joker ile to kosztuje? dwadzieścia siedem koła, pyk. Oj, oj, jak zabrało. Pyk. Ujujuj, jak zabrało. Pyk. No i oddało. Pyk. A W P Dragon Lora, dziękuję serdecznie. To sobie ją zostawimy. Pyk. Oj, i zabrało. Dobra, sprzedamy sobie jednego White Lotusika, bo mamy dwa. I sobie zrobimy bitwę na tą skrzyneczkę Nitro. Oczywiście dwa na dwa to będzie batelka, moja ulubiona. I myślę, że dwadzieścia pięć skrzynek to będzie tak idealnie.
Pyk. Mm. dwa na dwa i underdog, czyli musimy mieć jak najmniej. I robimy sobie batelkę Terro. Pyk. Oczywiście jeśli odcinek wam się spodobał, łapka w górę, subik z dzwonkiem. A my lecimy z pierwszą bitwą i w sumie jedyną, bo długa. I fajnie, bo tutaj dostają... Ej, czemu mi się zmienią na dolarki? O nie, no dobra, no to mamy bitwę w dolarkach. Bo musiał wyjść z tej bitwy, żeby zmienić. No dobra, no to mamy dzisiaj bitwę w dolarkach, już raz się nam tak zdarzyło. Musimy mieć jak najmniej i póki co idzie to mega dobrze. Mamy dwa i pół koła dolców mniej. O, pięknie, talonik Fade'ik. Ej, ten talon Fade tylko półtora koła dolców kosztuje? Serio? Myślałem, że on ponad dziesięć koła złotych kosztuje ogólnie. Znowu talonik Fade, spoko. No ta skrzynka Nitro jest potężna, ta skrzynka Nitro jest potężna i niech potężny daje naszym przeciwnikom. Na razie mamy mega przewagę, bo cztery tysiące dolców, czyli jakieś szesnaście koła złotych. No szkoda, że to nie pokazuje w tych P L N-ach, bo to tak wiecie, ładnie wygląda, więcej. Oj, tutaj talonik, nie podoba mi się to, ale on i tak był fosfora, więc jest ok. Kolejna skrzyneczka, znowu talonika Fade'a dostają, super. To mi się podoba, jak najwięcej dla nich, jak najmniej dla nas. Oj, Karambit Fade, trzy tysiące dolców. Się trochę do nich zbliżyliśmy. Nie podoba mi się to. No już coraz, coraz więcej nam sypie. Musi nam coraz mniej sypać. Ile już jest różnicy? No już jest różnica tysiąca dolków, tysiąc sto. Okej, teraz dużo trafili, spoko. Kolejna skrzyneczka. Oj, chyba my więcej. A jednak mniej, okej. piętnasta skrzynka. Nie no, oni więcej, oni więcej, okej. Fajnie, fajnie. Mamy przewagę ponad dwóch tysięcy dolców. Oj, troszkę nam zmaleje ta przewaga. Chociaż ten karambit myślałem, że więcej kosztuje. tysiąc dolców przewagi. Oj, Lightning Strike. No i tu już jest close, trzysta dolców. Howla trafili, dziękuję serdecznie, cztery i pół tysiąca dolarów, Field Tested Howlik. No to już raczej nie powinno nic złego się nam... No i Gold Arabeska nam tutaj ukróca jeszcze, bo to jest dwa i pół tysiąca dolców. Okej, tu trafili sporo. Pięć skrzynek do końca. No jak nic nam mocnego nie poleci znowu, no to powinniśmy to wygrać na luziku. Bo jest trzy tysiące ponad przewagi. Blue Phosphor, okej. To aż jakoś mocno nam nie podbija. Trzy skrzyneczki. A W P Meduza, dziękuję serdecznie, wygraliśmy to. No już chyba, że nam Howl teraz poleci, no to, to by było przykre. Okej. No i ostatnia skrzynka. No jak to nam poleci Howl albo Dragon Lora, to, to jest żart. Dziękuję serdecznie. Zgarniamy sobie batelkę. Eee, dwadzieścia sześć koła.
Co my zgarnęliśmy? Co my zgarnęliśmy? Tylko czekajcie, zmienię sobie oczywiście na P L N. I co my tu zgarnęliśmy? Jezu, jak super. Mamy Dragon Lore Minimal Wear i White Lotusa Factory New, którego wcześniej sprzedaliśmy. No jesteśmy zarobieni, także dziękuję serdecznie. Oczywiście widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek, kolejna wygrana. To lubimy. Łapka w górę, subik z dzwonkiem. Pamiętajcie o konkursie i pamiętajcie o moim kodzie Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Oczywiście linki w opisie. No i co? Widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.